Jakiej formuły użyć, aby po wpisaniu do komórki jakiejś wartości w komórce obok notował się czas uzupełnienia tej komórki? Zacznę od funkcji warunki i sprawdzę, czy komórka, gdzie będę numery faktur wpisywała, czyli A cztery, jest pusta, bo jeżeli jest, to ja w ogóle nie chcę nic notować. Kiedy nie będzie pusta, to będę chciała sprawdzić, czy komórka, w której obecnie stoję, czyli komórka C cztery, jest pusta. Bo jeżeli będzie pusta, to ja będę chciała wpisywać tam dzisiejszą datę i godzinę, czyli funkcja teraz. A w każdym innym wypadku będę chciała wpisywać to, co w tej komórce już się znajduje, czyli wartość komórki C cztery. I oczywiście stworzyłam tutaj odwołanie cykliczne, więc mi to nie zadziała, ale jak zmienię ustawienia Excela w plik, opcje, formuły i włączę obliczenia iteracyjne, to zobacz, że teraz jak sobie wpiszę jakąś formułę, to ten czas pięknie mi się tutaj zanotuje.